Kapitan rzekł, jesteśmy na dnie i wszystkie ryby płaczą. Ogrodnik fotele z wikliny znów tnie, ponieważ kwiaty wciąż kłamią.
Wielkie. Co nie?
Spójrz na te śliczne linie, tę żywą fakturę, zastosowanie, yy, światło cieni to arcydzieło.
Ale to przypomina stopę.
Ignorantka.
Brad, Judy, porozmawiajmy.
Może później, Cassidy.
I co zrobisz tu, gdy zobaczysz karibu? Szybko biegnij po myśliwych.
Hipsterzy i bogaci ludzie. Ja, Randy Warsaw, postępowy, wielki artysta nowego stulecia, ujawniam moje nowe, największe arcydzieło. A oto złom! Ono wcale nie miało tak robić!